Dzień dobry, witam w dwunastym odcinku z Czeskiego Morza w Age of History trzy. Jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy ostatnio, czyli przed decyzją o ataku na Włochy. Długo, długo do tego, do tego dążyliśmy, ale w końcu możemy, możemy zrobić taki, taki wielki krok. Robimy to głównie dlatego, że nam wkrótce wystrzeli agresywna ekspansja i tak powyżej setki po kolejnych inwazjach, więc, więc po prostu musimy się zająć teraz rozwiązaniem napięcia z Włochami i po prostu dzięki temu pozbędziemy się najmocniejszego przeciwnika podczas nadchodzącej koalicji i będziemy mogli się czymś innym po prostu zająć kulturalnie, nie? Zobaczymy tylko, czy nam sojusz wytrzyma jeszcze ten... O, sojusz nam wygasza, wygasa akurat za rok, więc my jeszcze poczekamy, aż nam wygaśnie sojusz z Polską i spróbujemy z nimi z powrotem wejść w kolejny sojusz, żeby ktoś nam potem odparł atak od strony Rosji. I wtedy raczej na spokojnie tutaj sobie wszystko przetrwamy. To co my tu możemy w sumie fajnego teraz jeszcze porobić? Moglibyśmy jakieś budynki wojskowe w sumie poogarniać. Lokalne zasoby ludzkie, maksymalne zasoby. A, dobra. Zwiększymy sobie raczej po prostu, po prostu przyrost naturalny w każdym miejscu, w każdym istotnym punkcie. Znaczy w każdym istotnym punkcie takim, który po prostu jest mały i się jeszcze nie rozwija za dobrze. Żeby najniższy poziom wzrostu populacji wynosił u nas przynajmniej dziesięć procent. Bo obecnie, no niby jest tam dwadzieścia pięć procent średnia, no ale zawsze może być jeszcze lepiej, co nie? Ciekawi mnie tylko, jak tam wygląda u innych właśnie, właśnie temat populacji zasobów ludzkich. No właśnie, na przykład Włochy mają dwieście czterdzieści osiem tysięcy, to wcale nie tak, nie, nie tak dużo mniej od nas, nie? Mimo tego, że my mamy, no nie, mamy beznadziejną sytuację, jeżeli chodzi o to. Hmm. Pakt o nieagresji z Hiszpanią, okej. Czyli czysto teoretycznie moglibyśmy dzięki temu zapewnić sobie bezpieczeństwo jakieś od strony, od strony Hiszpanii. Że nas nie zaatakują, jeżeli, jeżeli wybuchnie, wybuchnie koalicja. Byłoby bardzo fajnie, byłoby bardzo sympatycznie przede wszystkim. No i co? No i idziemy dalej w te zasoby ludzkie. No idźmy te zasoby ludzkie w takim razie dalej. E, zróbmy to na dziewiątkę i wydajmy trochę tych pieniędzy i zobaczymy, co tutaj można generalnie wskórać maksymalnie. dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysiące maksymalnych zasobów mamy obecnie. dwieście dziewięćdziesiąt prawie pięć właściwie. Wygas, wygas sojusz i teraz musimy jak najszybciej zaoferować kolejny sojusz. Dlaczego tak mało? Wartość, agresywna ekspansja was niepokoi? Matko bosko. No nie, tak nie może być. Wy nie macie chyba lepszych opcji. Uuu, macie dużo lepszych opcji od nas właściwie. Mhm. Kurczę, no, no dobra, to może być teraz trochę skomplikowany temat w takim razie. Powinniśmy sobie jeszcze drugą bombę przygotować. W razie co? W razie co? No niepokojące trochę to się zrobiło. Że nasz dotychczas najlepszy, naj, naj, najistotniejszy sojusznik Eee, no w tej chwili nie chce już być naszym sojusznikiem, bo mamy zbyt dużą agresywną ekspansję. A jeszcze z Polską się mierzyć później. Ona odpierała dużo ataków. Ale Polska nam oferuje ten sojusz, dobra. Jak my chcieliśmy Polsce oferować, to nie, ale jak oni nam, to spoko, fajnie. Eee, gitara, gitara. Spoko, spoko, na chillku. Ale tak, ym, teraz jest ten czas, w którym powinniśmy wlecieć po prostu w Włochy, bo Włochy są w sojuszu z Danią i mają trochę marionetek, to jest znaczący przeciwnik w tej chwili. Ale my możemy go po prostu pokonać. Dobrą sprawę, <laughs> Włochy mają drugą najpotężniejszą armię na świecie, więc będziemy się tutaj bili z naprawdę potężnym wrogiem w tym momencie. No nic, mam nadzieję, że to się po prostu uda, że to, to się po prostu powiedzie. My wzywamy swoich sojuszników, a oni niech robią co chcą. To jest chyba największy w tej chwili konflikt, w jaki weszliśmy tak nie z tytułu koalicji. I tak, e, zobaczymy jak to nam pójdzie. Na początku celem będzie wejście w ten sposób. Spróbujemy wejść tak względnie płytko na sam start. Każda armia dostanie tutaj jakiś swój inny cel do osiągnięcia. A tutaj, o, tu będzie aż taki cel do zajęcia, a tutaj spróbujemy się skierować na tę ziemię w tym miejscu. No dobra, i zobaczmy, co tu się za chwilę będzie działo. Myślę, że mamy tutaj drobny problem. Zostaliśmy zaatakowani całkiem sprawnie. To już nie jest Wielka Brytania, która ma takie łatwe do pokonania armię, ale jak na razie udaje się odepchnąć pierwszą linię oporu, która nas spotkała. Okej, udało nam się. Wszystkie oblężenia wygraliśmy właściwie. Północ sobie zajmujemy, wchodzimy w głąb dalej. Straciliśmy dużo tutaj wojsk na jednym oddziale, czy na jednej armii, ale to nic nie szkodzi. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj trochę tracimy. Tutaj przegrywamy jedną bitwę. Tak, no Dania jeszcze dołączyła. Dobra, to powinniśmy raczej iść w głąb. Powinniśmy wykonać całkiem sprawny szturm w tym wypadku tutaj. O, i tutaj sobie jeszcze byśmy mogli z tej strony zaatakować. Ej, tutaj możemy całkiem fajnie zestack wipe'ować to. A, uda się, uda się, udało się. Pięknie, osiemdziesiąt siedem punktów już mamy. I w zasadzie to już wygraliśmy tę wojnę. Powinniśmy jeszcze bardziej ich rozgromić, zjechać ich praktycznie do zera. Możliwie jak najwięcej zająć tego, mieć jak najwięcej punktów do dyspozycji. Byśmy zrobić wszystko, żeby tylko możliwie jak najbardziej obezwładnić Włochy. pięć tysięcy dwieście na minusie jesteśmy. Hmm. Lekko, lekko tak, lekko tak straciliśmy dużo pieniędzy, ale, ale nic. Ale nic się nie dzieje, nic nie szkodzi. Czy Nigeria spotkała swoje konsekwencje? No jeszcze nie, no z jakiegoś powodu tam nic się, nic się nie dzieje w ogóle, nie? A u nas prawdopodobnie jak tylko skończymy konflikt, to wyskoczy, to wyskoczy, to wyskoczy koalicja. Hmm, a czy właśnie pieniądze jakieś tutaj mogę od was wziąć? No dalej będę na minusie i dalej będzie ciężko mi się odbudować. Żeby odbudować wojsko potrzebuję siedmiu lat. No jak na razie to jest duży problem. Znaczy siedmiu lat, no może trochę mniej będę potrzebował, ale nie zmienia faktu, że jesteśmy w sytuacji, w której nie powinniśmy jeszcze podejmować decyzji o zakończeniu wojny. Dobra, nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Musimy to tylko dobrze przemyśleć.
Musimy wyjść przede wszystkim pieniędzmi na zero. Włochy tak obezwładnić, żeby oni na pewno nie zaatakowali nas podczas koalicji. Jak na razie tak, no perspektywa siedmiu lat oczekiwania jest bardzo ciężka. Budżet jak na razie jest na minusie w skarbcu. Powoli to się odbudowuje. Generał nam zmarł jeszcze na, jak na złość. Um, o kurw, o kurwa, Rudolf, halo. tysiąc dziewięćset i tak, wydaje mi się, że i tak już tutaj nic więcej nie zdziałamy. Decyzja, którą teraz podejmiemy, będzie słuszną decyzją. I jak sobie zgarniemy taki wielki fragment Włoch na, na nas, na naszą korzyść, albo zrobimy z nich marionetkę. O, jakby się dało marionetkę z Włoch zrobić. I wtedy na spokojnie wygramy w koalicji. I jeszcze więcej zgarniemy. Naraz. To będzie wielki deal. To będzie wielka chwila przede wszystkim dla nas. Teraz o to nam będzie chodziło. Ach, nie możemy z nich marionetki zrobić. tysiąc czterdzieści jeden kosztu. Wow, no nie, no tak, tak dużo to daje, nie uda nam się nawet zdobyć. Mhm. Ale możemy to jeszcze inaczej rozegrać. Moglibyśmy naprawdę zająć duży fragment Włoch. I tak nam agresywna ekspansja po tej wojnie wystrzeli aż za bardzo. Interesować nas będą reparacje wojenne z ich strony, całe ich pieniądze. Upokorzenie nam nie, nie da za wiele niestety. I co? I moglibyśmy od nich odzyskać na przykład Tunezję. Tak, Tunezję moglibyśmy sobie od nich zabrać całą. Chciał sobie teraz zagarnąć tą część Włoch przede wszystkim. Wyspę tutaj. Aha, tutaj nie mogę za wiele właściwie zabrać już rzeczy. Zabiorę tamtą całą wyspę, no to będzie już koniec właściwie zabawy. Może to niewiele osłabi, ale zyskam Tunezję pod swoją, pod swoją opiekę. I sto trzydzieści cztery agresywnej ekspansji, no dobra. Zrobiliśmy to. Zrobiliśmy coś, z czego nie do końca będziemy dumni za chwilę. Ale mamy tak, mamy tutaj Tunezję pod sobą i musimy to przemyśleć, co my chcemy teraz zrobić. Powinniśmy tutaj się ustawić gdzieś w Szwajcarii, tak mi się wydaje przynajmniej, żeby potem w rozsądny sposób móc dalej zaatakować. Nie wiem, czy to się w ogóle uda, czy to jest dobry pomysł, czy to, co zrobiliśmy, jest dobrym, dobrym pomysłem w jakimkolwiek stopniu. Czy to teoretycznie Hiszpania nie powinna nas zaatakować z uwagi na pakt o nieagresję i nie powinno to zrobić Włochy, bo mamy rozejm. O, tu brak generała jest znowu, dobrze teraz zauważyłem. O właśnie, możemy sobie tutaj w rządzie budować, polepszać Akademię Wojskową na przykład. Sąd Najwyższy, u, Sąd Najwyższy możemy na jeszcze niższy poziom zbić. No czekamy na kolejne ruchy przeciwników właściwie, no naszych sąsiadów. Jeżeli ktoś się zdecyduje na atak, na złożenie koalicji, o to jesteśmy na to już gotowi definitywnie. Z każdym kolejnym rokiem odbudowujemy swoje... Dobra, Nigeria. To niedobrze akurat, bo Nigeria jest mega daleko stąd. No Nigeria... Że Nigeria nam wypowiedziała wojnę, ale nikt Nigerii nie powiedział wojny, to jest pokręcone, nie? No dobra, no akurat Nigerii to się nie spodziewałem w ogóle w tym wypadku. Więc mi się wydaje, że powinniśmy przejść przez tę ziemię Tunezji, zająć całą Nigerię i skończyć po prostu wojnę, nie? Nasze wszystkie wojska w tej chwili Zrobić przemarsz przez całą tutaj Hiszpanię? Wydaje mi się, że to jest nasza jedyna opcja w tej chwili. O Jezu, jaka tu jedzie, jaka tutaj bitwa ma miejsce! O, o, panie! <laughs> Cóż za starcie potężne tu miało miejsce. Dobra, i teraz tak, rozlewamy się. Raz, dwa, trzy. I znów będziemy kierowali się w stronę białego pokoju, definitywnie. Cztery, no i pięć. Nas będzie interesowało zajęcie tego całego obszaru właściwie, w tej kolejności. Tu jest teraz pełne skupienie na mojej twarzy, nie? Robię chyba najpotężniejszą operację lądową, jaką kiedykolwiek wykonywałem w tej grze. Jestem pod wrażeniem, ile, jaką ilością wojsk pluje cały czas Nigeria. Nie jestem w stanie tego powstrzymać po prostu. Straciliśmy już połowę wojsk właściwie w tym konflikcie. I niekoniecznie jesteśmy w stanie się dalej tutaj jakoś lepiej bronić. W naszych plecach Hiszpania działa nieźle, solidnie. Na terenach naszych ziem oryginalnych, tak, naszych, naszych własnych ziemiach, no jest generalnie chaos jeden wielki. Znów Turcja sobie wjechała. Um, czysto teoretycznie moglibyśmy sobie najemników trochę ogarnąć. Aczkolwiek, no, jeszcze się wstrzymamy z kilkoma decyzjami. Małe wojska tutaj powinny sobie zajmować na spokojnie tereny Hiszpanii, żeby jak najbardziej osłabić wynik obecny. No, jest nieciekawie. Musimy naprawdę tutaj dużo ziem zająć, żeby odbić, odbić się od dna. Podarunek od Indii <laughs> daje mi piętnaście złota. Nie wiem w jakim celu w ogóle. Ale chyba tak, chyba przegrywam całkowicie tutaj w Europie cały konflikt. Um, takiego stopnia, że nawet Wielka Brytania mi łoi, yy, <laughs> spuszcza łomot. Więc obawiam się, że to może być naprawdę ciężkie do wykonania, że już niemożliwe właściwie, aby się odbić z tego. Też może, też może właśnie ta dominacja w Afryce pozwoli nam tutaj jakoś już to dobrze rozegrać. siedem procent, cztery, sześć procent, osiem procent, dziesięć procent, dwanaście procent, czternaście, piętnaście, jedenaście, piętnaście, szesnaście. Walczymy, cały czas walczymy, cały czas próbujemy tutaj zdziałać. Cały czas nasi wrogowie próbują nam pokrzyżować nasze plany, ale my się nie poddajemy. My się jeszcze nie poddaliśmy. Cała Nigeria praktycznie jest do przejęcia. Jest to całkowicie możliwe. dziewiętnaście procent, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery. Nie wierzę, to się może udać. dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, cztery, dwadzieścia sześć. <laughs> Ha, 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 znowu to zrobiliśmy! Znowu to zrobiliśmy! Ha, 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 ha. Do dwóch razy sztuka. <laughs> Mamy to. I znów dwadzieścia sześć tylko agresywnej ekspansji. Ach, udało się. O, to było ciężkie. Ale to była ciężka operacja. Czemu kat Nigeria? Dobra, udało się, tak? Wróciliśmy z wojskami na jakie ziemię? Gdzie są nasze, nasze wojska generalnie? Nie, tutaj wszystko wróciło. To są bohaterowie. To są prawdziwi bohaterowie, którzy walczyli za nasz kraj. I znowu żadnej atomówki nie użyłem, a być może użycie atomówki gdzieś by pomogło. Gdzieś może by rozwiązało problem, kryzys. Wow. I dzięki temu mamy już potężnie osłabione Włochy. Hiszpania, oj, Hiszpanią to będzie dopiero ciężko, nie? Ale tak samo upokorzyliśmy Nigerię tak naprawdę. Niszcząc ją tutaj <laughs> całkowicie, dominując ją. Um, jak bardzo jest w ogóle zniszczona, zniszczona okolica, jakby jak bardzo, jak bardzo zostało to zdewastowane wszystko, jakie jest ryzyko rewolucji w ogóle, no u nas to żadne tak naprawdę, ale tu rośnie, tu w Hiszpanii, pięknie, tak trzymać, oby jeszcze gorzej wam się powodziło. Dewastacja, no cały mój kraj to jest jedna wielka ruina, ale podoba mi się. Podoba mi się to, że z drugi raz się przeciwstawiliśmy wszystkim i się nam to udało. I co? I dzięki temu teraz reaktor jądrowy na, na cześć i chwałę naszego państwa postawimy. Dwa i pół tysiąca dziedzictwa wpadło w międzyczasie, kompletnie na to uwagi już nie zwracałem w pewnym momencie. Dlatego sobie militarne ulepszymy, praktycznie pod maksimum. Udało nam się to bardzo dobrze rozegrać, mamy dzięki temu Tunezję jako swojego, jako swojego, y, swoją marionetkę, która nam będzie jakieś tam korzyści na pewno przynosiła z czasem. Zaraz zobaczymy w ogóle, co ja tu mogę zrobić. Właśnie, mogę, mogę rząd zmienić? Mogę zmienić ten? Yy, mogę zrobić prawa? Nie, nie w prawa to się wchodzi. Rząd. O, mogę zmienić chyba Republikę Parlamentarną na coś innego. Obrona jednostek plus dwa, koszt tego. Demokracja, koszt podniesienia, koszt doradcy, maksymalne zasoby, koszt generała, atak generałów. Hmm. Komunizm ciekawie, faszyzm, koszt generała. Republika, czas rekrutacji, koszty, Republika Kupiecka, horda. Dyktatura. No, dyktatura generalnie brzmi spoko w tej chwili. Państwo, miasto. Teokracja, plemię. Narodowy, socjalizm. No nie ma żadnych wad generalnie w tym wypadku. Atak jednostek, czas budowy i tak dalej. Autorytarny, koszt rekrutacji armii, maksymalne zasoby ludzkie. Mm, ja bym to jakieś procentowe rzeczy wolał generalnie. Dyktatura, tak jest. Przyjmujemy dyktaturę w tej chwili. Wzięliśmy dyktaturę. <laughs> Zmienił, zmienił nam się kolor flagi nawet. Dyktatura, proszę państwa. Tak jest, atak jednostek, maksymalna liczba pożyczek spadła. Nieistotne to jest dla nas w tej chwili. Mamy, mamy nowe rządy. Mamy nowe rządy. Dokonaliśmy zmian w naszym państwie. Od tej pory flaga Czech jest troszeczkę inna. Ale czy to źle?
No mi się nie wydaje. Mi się wcale nie wydaje, że to jest źle. Po prostu nowe czasy. Ciekawe, że mamy odwrotną, odwrotną flagę niż Rosja w tej chwili troszeczkę. No bo a ta tu Nigeria to w końcu dostała swoją karę? Nie, no absolutnie. A, a nas to nikt nienawidzi w okolicy. A nawet Hiszpania, czyli ten, czyli ten pakt o nieagresji kompletnie nie działa. No tak, bo to teoretycznie jako wojna obronna jest traktowane chyba, nie? Dramat jakiś. Reaktor na drugi poziom. Tam oczywiście finanse pozwolą. Tak jest. Wydajność produkcji wzrosła. Bomba atomowa. <laughs> No ja no dwie bombki czekają generalnie. I na pewno zajmiemy się wkrótce Wielką Brytanią i Irlandią do końca. No trzeba będzie zamknąć ten wątek oficjalnie. Podsumowując, odparliśmy koalicję i zmieniliśmy sobie troszeczkę rządy. Chociaż nie wiem, czy wkrótce ich znowu nie będziemy zmieniali na jakieś inne. Aczkolwiek no nie widzę nic, co by mnie interesowało w tym wypadku. Wszystkie koszty są nieistotne, no ewentualnie komunizm jeszcze jakoś, ale, ale on no, nie daje tutaj nic takiego e, mega go wyróżniającego. Obrony jednostek nie potrzebujemy aż takiej, atak nam się bardziej przyda, no i tworzenie prowincji narodowej e, no troszeczkę się przyspieszy w każdym razie, nie? Ruchy rewolucyjne powoli wzrastają, z uwagi na to, że nie zrobiliśmy prowincji narodowych, e, ale tak, no możemy zrobić sobie jeszcze w ogóle <laughs> ulepszenie stolicy, więc to jest dla mnie troszkę ważniejsze w tym momencie. Dostępne dziedzictwo kolejne możemy sobie ulepszyć. No to chyba pójdziemy sobie w, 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 w przyrost naturalny, niech sobie tam do dziesięciu, do dziesięciu wskoczy. I nierdzenne prowincje, no jeszcze pięćset, pięćset złota potrzebujemy i to będzie tyle. Dzięki za obecność, za uwagę i za wszystko. To było o Czeskie Morze, jedenasty odcinek, który dobiegł końca. No i słyszymy się w kolejnym. Już powoli wchodzimy w late game. Dziękuję za obecność. Do usłyszenia. Pa, pa.